Cześć dziewczyny, na dziś przygotowałam dla Was filmik o najczęściej wybieranych przeze mnie elementach garderoby tej zimy. Ubrania, które pokażę, uważam za podstawę w mojej szafie. Są to ubrania, które są tak naprawdę zawsze modne. Wiem, dla niektórych nuda. Wybierając ubrania dla siebie, szukam takich, które mają najczęściej klasyczny i ponadczasowy styl. Wtedy mogę utrzymać je przez kilka sezonów i dzisiaj za chwilę wystąpią w roli głównej. Przy wyborze ubrań dla siebie głównie skupiam się na kroju i kolorze odzieży. Pokażę też kilka przykładowych stylizacji i jak tworzę kompozycje ubraniowe. Mam nadzieję, że będą dla Was inspiracją do tworzenia własnych stylizacji. Ten filmik podzieliłam na kilka sekcji. Najpierw omówię poszczególne elementy górnej garderoby, które noszę o tej porze roku. Zobaczycie kilka ulubionych moich golfów. Nie zabraknie też kilka warstwowych elementów, które pomagają nawigować stylizację, kiedy robi się naprawdę zimno lub odwrotnie, kiedy zaczyna się robić ciepło w miejscu, w którym jestem. Wybrałam kilka nowych elementów, które sprawiają, że garderoba jest odświeżona i na czasie. Dziś wydaje mi się, że moja garderoba jest taka kompletna. Jeśli pomyślę o wymianie bazowych rzeczy, to nie rozbije mi szafy. Mój styl życia jest różnorodny, a zwłaszcza moja praca i posiadanie elementów o tym podstawowym szkielecie w szafie, który jest trwały, nie robi mi właśnie porannej frustracji typu nie mam co na siebie włożyć. Domyślam się, że bardzo jest to znane Wam. Do ekipy zimowych swetrów na pierwszym miejscu jest wełniany golf. Jest najbardziej ponadczasowy. Bardzo lubię ten popielaty kolor. Dlaczego lubię wracać co roku do tego swetra? To, że jest bardzo ciepły, zawiera 70% wełny, ma piękną fakturę, towarzyszy mi od kilku lat zimą. Powraca co roku niczym Kevin sam w domu w Boże Narodzenie. Po wykąpaniu w lanolinie już wcale nie gryzie, a przede wszystkim nie mechaci się. Kocham go zakładać, kiedy jest chłodno. Zawsze daje mi gwarancję, że nie zmarznę. Uwielbiam go zakładać do białych jeansów. W jasnym looku zawsze czuję się świeżo. Tutaj takiego charakteru właśnie nadają granatowe botki.
Lubię stopniowanie jednego koloru, dlatego ten popielaty golf często zakładam do szerokich spodni typu palazzo w kolorze grafitowym. W takim zestawieniu czuję się bardzo wygodnie. Moje spodnie mają już 3 lata. Wtedy właśnie spodnie o szerokiej nogawce zaczynały wchodzić właśnie do mody, powracać do łask, ale teraz jest ich naprawdę dużo i widzę coraz więcej w nich pań, co mi się podoba. Uwielbiam połączenie faktur i tu często wykorzystuję golf w zestawieniu z ekoskórą. Zestawienie kolorystyczne jest takie minimalistyczne, ale dla mnie zawsze połączenie beżu i szarości jest takie interesujące, tajemnicze. Nie wyobrażam sobie zimowej szafy bez białego, cienkiego golfu. Jest taką świetną bazą do wielu stylizacji, a tak naprawdę mogę go połączyć ze wszystkim. Mogę go nosić samodzielnie jak i warstwowo. Ten pochodzi z Massimo Dutti i jest w regularnej kolekcji, ale również Zara posiada w swojej kolekcji lepszej jakości, na przykład znajdziecie u Moniki Kamińskiej. W tym roku najchętniej wykorzystuję go w zestawieniu takim klasycznym z granatową wełnianą marynarką i do tego właśnie jasne dżinsy o prostej nogawce i czarne buty sznurowane. Jest to moja taka ulubiona codzienna stylizacja, taki łazik. Uwielbiam marynarki i biały golf często łączę z kraciastą marynarką o kroju oversize. Ma ciekawą kolorystykę, połączenie bieli, brązu, błękitu i czerni. Górne elementy garderoby sprawdzają się z karmelowymi spodniami z ekoskóry i kozakami o zbliżonym tutaj odcieniu. Kiedy temperatury są wyższe, to lubię zakładać go również do spodni z szeroką nogawką. Wtedy mam taką podkreśloną górną część sylwetki, wydłużone nogi. Nieskromnie powiem, że kocham swoją talię i lubię ją podkreślać, wtedy czuję się bardziej kobieco. Kobiecości w tej stylizacji dodają mi również kozaki w szpic. Dajcie znać w komentarzu, za co Wy kochacie swoją sylwetkę. Pochmurne dni lubię rozjaśnić jasnymi właśnie stylizacjami. Częstym takim moim wyborem jest wtedy biały total look w postaci golfu i jeansów. Tego typu zestawienie dodaje mi energii. Wtedy czuję się taka zaopiekowana sobą. I tutaj w tej stylizacji mocnym wyróżnikiem są ponownie granatowe botki we wzór. One również już są kilka lat ze mną.
Wśród moich faworytów znalazł się półgolf w kolorze czerwonym z kaszmiru. Jeśli pomyślisz o tym, co powinno się znaleźć właśnie w szafie na tę porę roku, to kaszmirowy półgolf będzie idealny, ponieważ jest wysokiej jakości i naprawdę elegancką rzeczą do noszenia o tej porze roku. Od jakiegoś czasu jestem zakochana w czerwieni, co widać też na moim Instagramie. W czerwieni czuję się kobieco, energetycznie, bezpiecznie. Wiele kobiet unika tego koloru. Wśród moich klientek słyszę, że jest to zbyt odważny kolor, że trzeba do niego dorosnąć. Ale uwierzcie mi, ten kolor nie gryzie. Zamiennie stosuję go z beżowym półgolfem wykonanym z wiskozy. Mając te dwa półgolfy z różnych materiałów o różnych kolorach, czuję i widzę ich właśnie subtelną taką różnicę. Jeśli zobaczycie w dobrej cenie z kaszmiru sweter, to naprawdę warto zainwestować. Czerwony półgolf noszę najchętniej z beżową marynarką i wykorzystuję ten sam dół co w poprzednich stylizacjach. Uwielbiam mieć w swojej szafie ubrania, które mogę wykorzystywać na przeróżne sposoby. Ten sam look wykorzystuję również z beżowym półgolfem. Tę stylizację kocham za różne odcienie beżu. Z jednej strony jest to taka bardzo spokojna stylizacja, a z drugiej strony różne odcienie właśnie beżu sprawiają, że jest interesująca dla oka, taka również tajemnicza. Beżowy półgolf również świetnie się sprawdza w zestawieniu z marynarką w kratę. Kolorystyka kraty świetnie współgra zarówno z golfem, jak i jasnymi jeansami. Uwielbiam tę stylizację za wygodę. W mojej szafie dominują casualowe stylizacje. Czerwony półgolf chętnie zakładam do białych jeansów, granatowej marynarki. Uwielbiam połączenie granatu z czerwienią. Półgolfy chętnie zakładam do krótkiego właśnie kardiganu w kolorze jasnego beżu i do tego właśnie grafitowe spodnie. Rozpinany kardigan pozwala na szybkie zdjęcie jego, kiedy jest ciepło w pomieszczeniu. Często moim wyborem wśród zimowych ubrań jest sukienka z dzianiny. Uwielbiam ją za jej kolor. Kolor jasno-popielaty jest taki jednym z moich ulubionych kolorów. Jej skład nie jest najlepszy. Zawiera mieszankę wełny, poliestru i akrylu, więc nie jest ogrzewcza w chłodne dni, ale dzięki luźnemu krojowi zawsze mogę założyć pod spód bawełniany top. Popielaty kolor jest tak uniwersalny w mojej szafie, że bardzo łatwo łączy się z innymi kolorami. Lubię nosić sukienkę do szarych kozaków oraz podkreślić talię paskiem. Monochromatyczny look zawsze doda mi kilka centymetrów.
Jako że jestem miłośniczką połączenia szarości i beżu, to tę sukienkę łączę z beżową marynarką i beżowymi kozakami. Warstwowa stylizacja sprawdza mi się przy niskich temperaturach. Sukienkę wykorzystuję śmiało do sznurowanych kozaków i czarnego paska. Lubię tę stylizację, kiedy mam dużo chodzenia. Luźny krój sukienki nie krępuje mi ruchów. Czuję się w niej swobodnie. To jest taki kolejny mój łazik codzienny. To była moja kolekcja takich bazowych ubrań, które najczęściej wykorzystuję tej zimy. W ten oto prosty sposób powstała taka mini garderoba kapsułowa. Mam nadzieję, że zainspirowałam Ciebie do tworzenia własnych stylizacji. Myślę, że każdy ma w swojej szafie takie indywidualne, bazowe ubrania, które lubi lub przykuwają uwagę. Podzielcie się w komentarzu. Masz trudności w tworzeniu stylizacji? Odezwij się, a z przyjemnością Ci pomogę. Spodobał Ci się ten odcinek? Zostaw kciuka. Oglądasz mnie po raz pierwszy, a moje treści są dla Ciebie ciekawe, inspirujące, to wciśnij dzwoneczek, dołącz do pokładu mojego, będziesz ze mną na bieżąco. A ja już się z Wami żegnam i życzę jak zawsze stylowego tygodnia i pozytywności na ten czas. Do zobaczenia!